Dobry wieczór kochanemu Państwu. Przepraszam, ja troszkę nie w porę i nietypowo, ale taka połóweczka będzie sklecona ad hoc po obciachu narodowym z Węgrami. Nawet nasz talizman obecny na stadionie prezydent Duda nie pomógł. Ja rozumiem, że nie każdy lubi piłkę, zwłaszcza kiedy nasza gra reprezentacja. Można śpiewać, leżeć gdzieś do góry tyłkiem, robić pranie, pierdzieć. To jest demokracja. Ja przepadam za tym sportem od małego i oglądam. Wiem, gówniana retoryka. Liga w Anglii czy w Hiszpanii, zamiast tego dzisiaj smutna hała, paw Portugalczyka. Portugalczyków pojęcia nie ma wcale o drużynie, w której ciężki szmal zarabia. Patrzę na to i się wprost ze wstydu palę, bowiem widok polskiej piłki mnie osłabia. Trener Sousa zasadniczo jest do chrzanu. Piłka zaś, jak reszta spraw, owiana schyłkiem. Tam i tutaj trzeba nam wymiany panów. Chociaż łatwiej będzie nam polubić piłkę. Dobranoc.